Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Papa's Burgeria To Go. Wybaczcie moje sekundowe zawieszenie. Przez chwilę zastanawiałam się, w jakiej gierce jestem. Oczywiście jesteśmy w Papa's Burgeria, jest naszym rankiem 18. Rozpoczynamy dzień 28, w którym mamy Week Spell, jej! Mamy ile? Nie wiem co. <laughs> Fried egg dostaliśmy, wow. Ciekawa jestem, ile ta gierka ma dni. Czy jest jakiś endgame tutaj w ogóle? Nie wiem. Odbierzmy pierwsze zamówienie od Stacy. To jest Stacy? Proszę powiedzieć, że Stacy. Nie, Clover. Nie wygląda jak Clover. Jaka jest rękawiczka? To jest gloves. Nie, gloves to są rękawiczki. Czemu Clover mi się kojarzy z rękawiczkami? Nie mam pojęcia. Lecimy sobie wysmażyć mięsko, oczywiście zwykłe i jedno żółte. I co? Dzisiaj również w tematach jedzeniowych, ale już bez większych takich ambitnych tych. Myślałam sobie, na jakie tematy jedzeniowe można porozmawiać, żeby to było takie totalnie, wiecie, chill out i w ogóle takie bardziej tak, jakbyśmy rozmawiali z kimś. I stwierdziłam, że można rozpocząć od czegoś prostego, na przykład jak ulubione jedzenie. Jakie jest moje ulubione danie na przykład? I szczerze, jak tak się nad tym zastanawiałam, oczywiście w tym odcinku będą pytania. To jest pierwsze pytanie. Jakie jest Twoje ulubione danie? I chciałabym, żebyście również pisali razem ze mną. Nie wiem, jak długo takie odcinkowe pociągnę, bo nie wiem, ile pytań wymyślę. Ale zacznijmy sobie właśnie od ulubionego dania. I czekam na Wasze odpowiedzi, a ja już odpowiadam na to sama sobie. Ciężko szczerze powiedzieć, gdybym miała wybrać jedno, to tak polecę, pomimo tego, że uprawiam sport i jestem za zdrowym odżywianiem i na przykład osobiście kocham warzywa, to mam bardzo duży dylemat. Już Wam powiem, jakie. Waham się między kebabem, pizzą a sałatką, ponieważ to są trzy jedzenia, do których wpierniczacie sos i wszystko inne. Różnica jest taka, że do sałatki, jak dacie grzanki, no to dacie grzanki, to będzie, a nie ma chleba w sałatce, tak ogólnie. A w pozostałych są. Sorry, źle mówię. Pozostałych, nie pozostałych. Mówić nie wiem, wybaczcie. To jest ta jedyna różnica. No i oczywiście, no, kebab. Proszę ja was. Czy ja muszę tłumaczyć kebab? Potem pizza. Wiele osób słusznie zauważa, że pizza to jest taki rodzaj jedzenia, gdzie dacie tam wszystko. I to wszystko będzie dobrze smakować. Oczywiście, jeżeli jesteście osobami tolerancyjnymi, bo jak ktoś z Was nie lubi owoców na... Co się zrobiło? Nie, nie mogę. Zmarnował mi się kotlet. Jak ktoś z Was nie lubi owoców na pizzę, no to tak, to wtedy będzie miał troszkę większy problem. Ja lubię. Na szczęście jestem osobą, która lubi. I co? Hawajska zawsze, zawsze top. Ale raz będąc w Takiej pizzerii. Zamówiłyśmy z siostrą właśnie hawajską. I ku naszemu zdziwieniu tam nie było tylko ananasów, było różne inne słodkie owoce. I ku naszemu jeszcze większemu zdziwieniu razem z sosem czosnkowym smakowało to obłędnie. <laughs> Także po tym daniu ja wiem, że odpowiadałoby mi to i że dałabym radę. No i ta sałatka. Sałatka jest bardzo zdrowa. To jest ważny punkt. Do sałaty, teraz taki off-top. U mnie sałatka, uwaga drodzy Państwo, podstawą sałatki jest sałata, oczywiście, mieszanka sałat, cokolwiek, ogórek i papryka. Bez tych trzech warzyw nie ma dla mnie sałatki. To jest podstawa, która musi być. W przeciwnym wypadku nie mów do mnie. To nie jest sałatka, ale możecie tam dorzucić wszystko. Mogą być nasionka, co ja właśnie zrobiłam. Nie obróciłam mięsa, super. Mogą być nasionka, mogą być, teraz za chwilę Wam opowiem o mojej hardkorowej. Mogą być sery, mogą być inne warzywa, mogą być jakieś mięska, może być tofu, może być ciecierzyca, może być wszystko. Ale podstawa musi być taka. I teraz kiedyś właśnie opowiadałam współpracownikowi w pracy, że ja jestem typem osoby, która no, zjada resztki z lodówki, żeby się nie zmarnowało. I zrobiłam kiedyś taką sałatkę, gdzie miałam osoby o wrażliwych żołądkach, bardzo Was proszę, na jakieś 10 sekund wyciszcie dźwięk, albo przewincie o 10 sekund, gdzie miałam parówkę ogórka kiszonego, miałam tam ser wędzony, ser zwykły, miałam tam ser pleśniowy, po prostu wszystko, co leżało w lodówce i już było, tak wiecie, no po jednej sztuce na przykład i wypada to zjeść. No to właśnie wszystko to wykorzystałam i tak pomieszałam oczywiście na mojej podstawowej bazie, bo jak nie ma sałaty i nie ma ogórka i papryki, to koniec. Ja nie zjem. I na przykład nasionka też u mnie dużo, czyli słonecznik i dynia, odgrywają bardzo dużą rolę i bez tego czuję się tak łyso, szczerze powiedziawszy, jak jem sałatkę, że nic mi tam nie chrupie. Także tyle o ulubionym tym i szczerze, tak teraz jak wszystko opowiedziałam i przedstawiłam, to chyba jestem w stanie skłonić się ku temu, że najbardziej odpowiadałaby mi sałatka. Chyba gdybym miała <laughs> wybrać moje ulubione danie, to byłaby to sałatka. O ile jeśli ktoś traktuje sałatkę jako danie. Dla mnie to jest danie. Możecie z tego zrobić słodką, wytrawną, wszystko tak naprawdę. Do sałatki możecie wsadzić wszystko. I taki fun fact, jeśli idę do restauracji, zawsze wybieram sałatkę. Nigdy nie zobaczycie mnie jedzącej coś innego. Ewentualnie, jeśli jestem w mojej comfort restauracji, mam jedną taką w moim mieście, to zamówię To zamówię wtedy burgera, ale tylko w jednej restauracji w moim mieście. W żadnym innym miejscu nie zjem burgera i nie jest to McDonald's, o dziwo, moi drodzy <laughs> Państwo. Nie jest to McDonald's ani, no tylko z Maka, ani jest jeszcze w moim mieście, tylko Wam nie powiem, ale taka pyszna miejscowa burgerownia. Taka typowa burgerownia. Nie powiem, bo właśnie tylko w moim mieście i w sąsiadującym jest i przez to łatwo moglibyście się dowiedzieć, w jakim mieście mieszkam, a jednak chciałabym taką drobinkę anonimowości i prywatności dla siebie zachować, także mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, że Wam nie podam, ale naprawdę robią obłędne burgery i w cenie niskiej, bo takie małe burgerki wielkości dłoni i to nawet nie takie, że ten idzie sobie pojeść. Ja na przykład półtorej takiego burgera potrzebuję, żeby się zapchać. Jeden taki burger kosztuje 10 zł. I tam macie bekon, wołowinę i pikle macie i jeszcze coś. I oczywiście sosy. Także dla mnie bardzo fajne odkrycie. Oczywiście moja siostra odkryła, nie ja, no bo ja nie chodzę po takich miejscach. Ja jestem typem osoby, która lubi jednak znajome rzeczy, nie lubię nowości, więc ja nie odkrywam, a moja siostra odkrywa. Jak coś posmakuje, to wtedy mnie zabiera prawie że siłą i wtedy ja robię takie, o, ale to dobre, szkoda, że wcześniej na to nie zwróciłam uwagi. No, ale takie to już życie pracującego studenta, gdzie tak naprawdę ja skupiam się właśnie na tym, żeby zapracować na studia. <laughs> Doszłam już do tego biednego punktu w moim życiu. Wybaczcie za hałasy, które na pewno słychać w tle, ale moja rodzina stwierdziła, że to jest idealny moment, żeby sobie teraz pobiegać po korytarzu. Czemu nie? Zrobię maraton o godzinie 22:40. Także kto bogatemu zabroni? Bardzo, bardzo ten. To jest minus i plus życia w domu, że możecie sobie na to pozwolić, tylko minusem jest to, że innym domownikom to przeszkadza. A plus jest taki, że nie wyobrażam sobie żyć w bloku. Autentycznie nie wyobrażam sobie żyć w bloku, gdzie na co dzień takie rzeczy się dzieją. Współczuję każdemu, kto nie ma odrobiny takiej prywatności i spokoju świętego, bo każdemu się to należy, a nie każdy ma takie warunki i to jest przerażające. Dobra, jeszcze awesome sauce i kończymy ten temat. Także co, udało mi się jedno pytanie wyczerpać na maksa. Także czekam na Wasze odpowiedzi. Jakie jest Wasze ulubione danie? Również możecie sobie tak podebatować w komentarzach, jak ja debatowałam, rozwinąć, co tam lubicie, czego nie lubicie, bo jak widzicie, to ma znaczenie. Dzisiaj spadła nam jakość, no nie, no wiem, czekali w kolejce za długo, bo za dużo się rozgadałam i mamy, patrzcie, nie mamy tego takiego, że już ten pasek leci ziup, cały level, tylko pół. No cóż, tak to już bywa. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć. Pa, pa!